Congratulations! Your prize is on its way. Good night!
What the?
O! Ej, to jest... O, w ogóle, hej, z tej strony Eleven, to jest ponownie Blair Witch, ale czytałem od punktu zapisu, chciałem przejść do momentu, w którym byłem. I to jest moja nagroda i teraz dopiero zauważyłem, nie usłyszałem przedtem w ogóle dzwonka. To jest kod do kłódki. 2, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 3. Okej, dobra, mamy to zapisane, czyli możemy teraz do kłódki iść. Więc mogę, zamiast włączać światła, najpierw się do niej wycofać i ją zobaczyć. Co tam było? Ej, to może być ciekawe. Bo myślałem, że jakby do kłódki się dostaniemy tak czy inaczej, bo będzie to jakiś ważny element.
Stay here, boy. Is that a bunker? Guess we're not gonna find out.
Exactly. Okej, co tutaj będzie? Co to jest? A tutaj mam coś dać, czy... To jest notatka, czytaj. Są tu już tak długo, że nie pamiętają, czym byli przedtem, ledwo świadomi, ledwo żywi. Nie zorientowaliby się, gdyby ktoś obcy nagle wszedł pomiędzy nich. Nic już nie słyszą i prawie nic nie widzą. Jeśli zanadto się zbliżysz, ruch może przyciągać ich uwagę, ale tylko światło jest w stanie ich rozdrażnić. Światło zadaje im ból. Zostaw ich w spokoju, a nawet się tobą nie zainteresują, ale zrań ich, a nie spoczną, dopóki ci nie dopadną. Mnie to nie przeszkadza, sprawiam, że dzielą moje cierpienie. No to najwyraźniej też będę musiał, bo to mi już nic więcej nie da. Skoro już i tak je rozdrażniłem, ale nie mam klucza, jakby powinienem coś tutaj móc zrobić i nie mogę. No co? A jeżeli coś w samochodzie jest, co ma być jakimś przełącznikiem?
Another missing person?
Tutaj włączam światła, więc nie chcę tego na razie robić.
Idea. But, John, with your long and, dare I say, fruitful career as a film critic, why has this particular movie become such an obsession for you?
Well, how could it not? Even the shortest description sounds eerie. An obscure black and white documentary shot in various mental asylums.
Yeah, and as we all know, mental care in the 60s wasn't exactly top-notch.
Myślałem, że znowu coś zacznie gadać do mnie, ale na razie nic.
Oh, it certainly wasn't. One might even go so far as to call it atrocious, and that is precisely what this movie shows. The macabre treatment of patients in these institutions. Now, it goes without saying, the film is not for the faint of heart. The force-feeding scene is particularly hard to sit through. We watch as a tube is inserted through the patient's nostril, all the way down his throat. A nutrient liquid is then pumped straight into his stomach.
Yikes, dude.
My, that sounds awful.
It truly is, and that's precisely why everyone should watch it. Remember, 1 in 20 people will spend some part of their life in a mental institution. Who knows? Maybe it's you.
<laughs> Ironia. Wiedziałem, że to nie jest tutaj bez przyczyny. Ale coś więcej? Wow, dude. Ale... Okej. To nie są zbyt przyjemne dźwięki, wywołały u mnie już ciarki, starczy mi, ale jakby radio mnie zaprowadziło w tamto miejsce i teraz tam czegoś brakuje, skąd mam to wziąć? I wracamy do tego tutaj. Słuchajcie, najwyżej stracę coś progresu, najwyżej czegoś nie ogarnę w tej grze, no trudno.
Bullet, wait.
Let's fucking go.
But how?
Pytanie teraz brzmi, czy jak się tutaj wrócę, tego drzewa nie będzie. Ja tam nie mogę iść.
Bullet buddy. Now I'm really losing it this time, aren't I? Yeah, my thoughts exactly.
Okej. Coś sądzę, że byłem prawie na tropie czegoś, jakiejś konkretnej rzeczy, która mogła mi w czymś pomóc i byłem debilem i coś pominąłem, ale no zobaczymy, najwyżej będzie jak zawsze. Co? Ale halo, spokojnie. What dude? Hej, ciągle trafiam na twoją pocztę głosową. Dzwoniłem tylko po to, żeby... Właściwie to nie wiem, dużo o nas ostatnio myślałam. Unikasz mnie, czy wciąż wałęsasz się po lesie? Dzwoniłem tylko po to, żeby...
Zadzwoń, gdy będziesz mógł. Pa. O, lekarz i w ogóle. Dobra, dobra, fajnie. That's awkward, dude. Latarka nie jest potrzebna, to ją wyłączę. Now what? Czyli jakby za dnia jestem normalnie w tym samym lesie, w którym byłem. Nocą jestem in the loop. No ładny widok. Kinda. Gdyby nie wiedza o tym, czym jest ten las, to byłoby ładnie, ale...
Bullet, stay, stay, stay! <sighs> Oh, man, just need to man.
On sugeruje, żeby...
Bullet! Stay here, boy.
I said stay here. No i znowu się zrobiło ponuro.
God, it's freezing. This better be worth it.
W sensie to, jak on nawoływał, żebym został, to było niepokojące, dude.
Brand new. Must be Peter's.
Wygląda jak Doomfist. Na sterydach. Okej. Wyciągnijmy tą latarkę jednak, bo... Żal. E? Okej.
Two sets of footprints. Both heavy set, male. One's barefoot. Odd. What is it, Bullet? What'd you find? All right, good boy, good boy. Now move aside.
Oho.
Shh, shh, it's okay, buddy. I don't like it either. Just let me take a look and we'll be on. Jesus Christ! Fuck!
No, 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 it can't be it. Emmett! We were just...
Yikes, dude.
I don't understand. Emmett. Oh, God. Fuck.
Zęby mu powyrywało.
Oh, God. You know, you deserve better than this. Fuck.
Jeez, dude.
Neck wound. Deep. And his head is... Oh, God, it's barely hanging on. Lanning's badge. Oh, no one deserved it more than him. The killer... Oh, skinned his face. Clean cuts, probably post-mortem. Completely different MO than the decapitation wound. But Lanning was tough, experienced. He wouldn't let a killer surprise him. It had to be someone he knew.
No nie wiem, czy koniecznie musiał, ale... If you say so. Jakby to nie musiał być kogo...
Come here, boy!
Gdzie on jest? Okej. Ten z kolejną taśmą przybiegł. Zabójstwo przyjaciela. Co?
You see anything? Not in this gloom.
To był kto... Ke? Okej, czemu on zaufał komuś takiemu jakby... Co? Stop. What, dude? To czego my właściwie szukamy? On rzucił ten nóż tutaj chyba, prawda?
What were you doing here, Sheriff? This is no longer just a missing person case. Now, come on, Bullet. We gotta finish this. For Peter and for Lanning. Another one.
Aneta, okej.
Wonder who those people are.
Ale coś tam jeszcze, on gdzieś rzucał nóż. Kładł kamerę tutaj.
Okej, a teraz? Teraz?
It's the shovel from the video. I'll get him for this, Lanning. I swear. Bullet!
Oh no, dude, no, dude, nie!
Take a whiff, buddy.
Idź se sam se to poniuchaj i sam sobie po niego i zostaw psa, nie mieszaj go w to, co?
Nothing, eh?
Oh, dude. Dobra. Chodź za tym psem. Nie podoba mi się to.
Sheriff Emmett Lanning. The guy who cared about everything and everyone. Even me. We rarely saw eye to eye, but never gave up. And not even after I let him down. Rest easy, Emmett. I'll find the man who did this.
Czy ja powinienem tutaj wchodzić? Zarzut pierwszy. Naruszenie artykułu 52 Stanów Generalnych Karoliny Północnej. Publicznie znieważa i okazuje pogardę dla symboli narodowych wojska i patriotycznych żołnierzy, z którymi miał niegdyś zaszczyt służyć. I to jest od kogo, do kogo i dlaczego jest akurat tutaj?
Another one.
Okej, dude. Nie rozumiem. What the fuck? Co się dzieje? Jak... Okej. Nie strasz mnie tak więcej.
Wait, what? Where'd all the water go? Is this really the right way back? Either I'm going crazy or...
You're not going crazy, my man.
Run, Ellis!
Oh, what?
Oh! Bullet, run!
Co?
Shit!
Okej. Co się dzieje?
Bullet! Ah!
W sensie wszystko spoko, ale co ma do tego las i wiedźma? Like, what, dude?
Przez chwilę myślałem, że go zgubiłem, ale... What, dude? Jakby, co?
Shit, no, not now.
Ja rozumiem wszystko, ale ci żołnierze, co?
Work.
Aha, i wejście się zawaliło. Zarosło. Wejście zarosło.
I hope you know where you're going, boy.
Zarosło. <laughs> What? Nie, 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 nie.
Where's that dog? Is it a sign of worship? Or a warning?
Fabian, okej. Znajdź psa.
Bullet, where are you?
What, dude? What, dude? I'm actually fucking terrified, okej? Jest... Co to było?
Bullet! Where are you, buddy? Shit. Bullet, where are you? Whoa. Oh my god.
Gdzie jest pies? Gdzie jest pies?
Fuck.
Nie kurwuj tutaj, tylko gdzie jest pies?
Where are you, buddy? Bullet! Where's that dog? Where are you, buddy?
No nie. To jest zamazany, tu nie widać tylko... Okej. Jak to będzie pies? Jak to będzie pies, ale robię Alt F4, naprawdę. To nie był odgłos psa. Thank fuck.
Bullet! Bullet, where are you?
No nie, no come on!
Bullet! Where are you? Where's that dog?
Czy ja nie mogę... Nie mogę spojrzeć za siebie, ani przed siebie?
Come on, Ellis.
Okej.
Bullet, where are you?
Okej. Czy ja zrobiłem coś źle? W sensie teraz tak myślę. Okej, dude.
Where's that dog?
Ja idę tylko odebrać psa. Dzięki za przechowanie go. Mam nadzieję, że nie sprawiał problemów. Yikes, dude. Nie ma sygnału. <laughs> Masz jedną wiadomość głosową. Mogę odsłuchać, czy... Jak się odsłuchuje wiadomości głosowe? Poczta głosowa.
You have one new message.
Sierra, Hotel, Echo, Inferno, Slaughter.
I'm way beyond being confused. W sensie, co? Jaki rozum do głowy? Ale co ja zrobiłem? What? Nie zrobiłem nic, ja się błąkam po lesie tylko z psem. A właśnie, a propos psa.
Bullet!
Gdzie jest mój pies?
Bullet, where are you?
No ty piaro. I kto mi szepcze do głowy? W sensie zakładam, że to może być ta wiedźma, ale...
Where are you, buddy?
Nie jest psia. I ma hełm. Okej, spoko. Easy.
Shit.
Question mark?
Oh.
Actual question mark?
Off the record, Ellis. What the hell happened? You responded to a robbery.
No co? No nie!
When you got there, you saw them leaving the store. You took out your gun.
No co?
You told them to stop. The kid reached for something. Was it a weapon?
No.
And then what happened?
No, you know what happened. This is on me. Adam Shannon, Peter's brother. I don't know what I was thinking. I was the last person he'd want to see. For all I knew, I could have crippled him for life. And yet, I felt it was something I had to do. Had to. I couldn't.
Question mark? Czy pies w końcu żyje, czy nie? No. Jeżeli pies nie żyje, to co zrobiłem źle? O, thank fuck. Thank fuck.
Yeah, how did we end up back here?
Dude, chodź tu. Chodź, chodź, chodź. Podejdź tu. Chodź.
Good boy.
No co? Co jeszcze można? Trzymaj się blisko.
Stay close, Bullet.
Nie oddalaj się już, więc don't. W strachu przed zapomnieniem stworzeń autorstwa Toda Mój ojciec był drwalem. W dzieciństwie często zabierał mnie do tartaków w lesie Black Hills, gdzie opowiadał mi historię o potworach i wiedźmach, które go zamieszkiwały. Powróciłem w to miejsce po prawie 40 latach, wyglądało dokładnie tak, jak je zapamiętałem, z wyjątkiem wszechobecnej pustki. Nikt nie opowiadał już historii o przerażających stworzeniach, nikt już nie pokazywał, by... Nikt już nie pozostał, by przekazywać dalej legendy. Firma zajmująca się wyrębem drewna została zlikwidowana, a stary tartak popadł w ruinę. Lecz ja nie mogłem tak po prostu pozwolić, by popadł w zapomnienie. Nie dopóki nie ujawni mi wszystkich swoich sekretów, dopóki nie dowiem się, co pchnęło mojego ojca do odebrania sobie życia. Wow, dude.
What is it, boy? Something wrong?
Chyba tak. Oho, tam jest kolejny ten.
Bullet!
Co jest grane? What?
It looks like someone left it here for us. It's him. He buried something nearby. Let's find it, buddy.
To jest zły pomysł, stary. Ja widzę tego psa, jak on... To trzeba zostawić tak, żeby to zostało otwarte, prawda? Ale ja widzę, jak ten pies się trzyma, raczej się nie trzyma. Jak ja widzę jego w takim stanie, to jest... Wow, okej. To teraz się faktycznie boję. Nawet nie o psa, boję się ogólnie. It fucking works, dude.
Okej, guys. Dobra, to ja idę nagrywać kolejny odcinek, bo muszę to jakoś dzielić. See you next time. Na razie.